W tym Motonewsie między innymi Koreańczycy żegnają się ze spalinówkami, Włosi też częściowo żegnają się ze spalinówkami, także Amerykanie żegnają się ze spalinówkami. Bez zbędnego przedłużania chyba możemy zaczynać, ale zanim w sumie chciałbym wspomnieć, że będzie raczej dużo premier niż wydarzeń, bo ostatnio była Genewa, na której dostaliśmy naprawdę masę samochodów. Bez żadnego przedłużania teraz możemy już spokojnie zaczynać. Fiat stworzył następne lata dziewięćdziesiąte. Uwielbiam ten styl i oby takiego więcej. Wszędzie. Włosi lubią styl, no i takiego nam tu nie zabrakło. Pięć nowych modeli, które na twarzach naprawdę wielu ludzi coś czuje, że będą budować efekt wow. Pierwszy z nich to Panda. Przypomina przynajmniej tą starą Pandę, a jeszcze bardziej podkreśla to fakt, że może przez pomyłkę Włosi napisali Panda na modelu City Car, o którym nie wiemy nic, jedyne co to, że nie wiadomo, czy zadebiutuje, bo to jedynie rendery, na których możemy mieć jedynie wstępny wgląd, jak ten samochód może wyglądać. Drugi model to Fiat Pickup, no i już kiedyś był. Był i ten polski sto dwadzieścia pięć P, no i ten nowszy Fullback i jakiś tam Strada Ultra. Tym razem mamy mocno zabudowaną pakę, która jest niezwykle wysoko, co może być niewygodne, także jak patrzenie w górę, by dojrzeć coś przez wysoko położoną szybę, chyba że będzie się miało wysoko siedzenie. Mniej mi się podoba od City Cara, ale może to być kwestia koloru na pierwszym zdjęciu. Nazwa kreatywnie. Pickup. Kategoria ładniejszych powraca. Fastback. To zaginiony i trochę zapomniany aktualnie przez rynek typ wozów. Jednak Fiat znany z dziwnego podejścia prezentuje model o nazwie roboczej Fastback. Jest na pewno ładnie, szczególnie z tym trendem kwadracikowych świateł. Elektryk. Ciekawe podejście z tym przedzieleniem przednich okien. Spójnie fiatowscy Tifosi podeszli do suwa, który ma tak. Siedzisz albo wysoko, albo nie widzisz totalnie nic. Szczególnie z tyłu. Ogromny rozstaw osi, jak zwraca uwagę gość z autobloga, na którego też zerknąłem. Fiatowska stylistyczna wyliczanka kończy się na kamperze, który jest numerem jeden, jeżeli chodzi o zestawienie najlepszych kwadracikowych modeli od Włochów, według mnie. I znowu zasada. Albo siedzisz wysoko, albo nie widzisz nic. Czy to prawidłowy kamper? Sprawa kontrowersyjna. Kontrowersyjna. Podobno pierwszy model ma być już w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, niekoniecznie w Europie. Naprawdę szybko znikają nam ze świata fajne wozy. Ostatnio mówiłem o Audi T T i Chryslerze trzysta C. Tym razem koniec jest większy i niestety to nie jedyny w tym odcinku. Hyundai, jak dobrze wiecie, ma gamę N, która przygotowała takie modele jak i trzydzieści N, i dwadzieścia N czy Ioniq pięć N. Te dwa pierwsze z okazji, że nie są elektryczne, zostaną wycofane, a ta, można powiedzieć, już submarka będzie już zawsze skazana i zdecydowana na samochody bezemisyjne, mimo sprzeciwu elektrykom prezesa tego koreańskiego producenta. Uczcijmy i trzydzieści N i i dwadzieścia N chwilą ciszy.
Na oficjalnym kanale YouTube francusko-niemiecko-włoskiej marki pojawił się naprawdę krótki film zwiastujący silnik V szesnaście. dwudziestego dziewiątego lutego zadebiutował film na YouTube francuskiego producenta o nazwie Bugatti A New Age pour l'éternité, co na polski przekłada się mniej więcej tak. Bugatti. Nowy wiek. Na wieczność. V szesnaście to w sam sobie dosyć rzadki silnik, bo przypominam, żeby nie mylić go z V szesnaście, który jest połączeniem dwóch V osiem. V szesnaście miały bodajże dwa samochody z lat dwudziestych, coś od Cadillaca i silnik od Howard Marmon. Poza tym był używany bardzo rzadko w limitowanych wozach ekskluzywnych. A więc następny ekskluzywny, nie wiemy czy limitowany model go dostanie. Prawdopodobnie nowy model będzie we współpracy z Mate Rimaciem, który ma nieco teraz już zelektryfikować nowe Bugatti. Idealnie niemal dwa lata od premiery podstawowej sztuki futuryzmu, bo tak się rozkłada skrót Artura. Po odsłonięciu tajemniczej daty, o której na bieżąco mówiłem w shorcie, ukazał się McLaren Artura Spider. Sam samochód od klasycznej wersji wygląda bardziej łagodnie, a sam wraz ze składanym szklanym, opcjonalnie dachem, pasuje do Spidera na maksa. Spider został pozbawiony aerodynamicznych kształtów mimo wzmocnionego silnika V sześć z elektrykiem do siedmiuset koni mechanicznych, a także boczny bl-, wlot powietrza został nieco cofnięty, by cały dach mógł chować się i rozkładać w jedenaście sekund. Jedyne jedenaście sekund. Waga wcale nie wzrasta, a o jedną wagę lżejszego człowieka do tej masy przekraczającej nieco półtorej tony. Wiem, dziwne zrobiłem to porównanie, ale nieważne. Właściciele zwykłych Artur mogą mieć, uwaga, te siedemset koni mechanicznych za darmo, jeżeli pojadą do serwisu McLarena oficjalnego, co jest mega ciekawe. No i to siedemset koni mechanicznych z hybrydą, czyli mamy trzy zero V sześć z hybrydą, od zera do setki będzie przyspieszać w równe trzy sekundy, a moment obrotowy przy wielu obrotach nie będzie przekraczać siedemset dwadzieścia niutonometrów. Cena od około miliona dwustu tysięcy złotych. W grudniu podczas najpopularniejszego filmu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Motonewsa hashtag trzynaście, pokazałem wam Alfa Romeo Giulia R R z lat sześćdziesiątych. Natomiast była jakaś kwadratowa. Tym razem natomiast mamy Giulię z lat sześćdziesiątych znowu, w sensie stylizowaną na tych z latach sześćdziesiątych, w której pozostał oryginalny kształt. Na szczęście. Włoska firma Totem Auto-, Totem Automobili wytworzyło twór restomodu starej Giulii, tyle że zamiast pomalowanym normalnie nadwoziem zostało to tutaj zmienione na szeroko znany karbon. Waga, uwaga, poniżej tony. No i tak, jest naprawdę pięknie, no i robota robi osiemset koni mechanicznych. W podobno najlżejszej V sześć na świecie, no i siedemset trzydzieści niutonometrów. No i co? Zapragnęliście? No to raczej za późno, mimo że G T zostanie wypuszczone w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to będzie to jeden na pięć egzemplarzy za pięć i pół miliona złotych.
Przyszedł czas na kolejne pożegnanie. Huracan, niesamowity model, który niejednej osobie budował nawet część życia. Teraz rozstajemy się z nim oraz tym dźwiękiem. Tak, wiem, niesamowity. Huracan będzie hybrydą z V osiem, a ostatnim śpiewem, a właściwie rykiem będzie model S T J, czyli jakiś wyjątkowy według Włochów. Najprawdopodobniej będzie lepszym S T O, a moc podobno przekroczy siedemset koni mechanicznych, co na dzisiejsze czasy nawet nie jest zbyt niesamowite. Uczcijmy V dwanaście w Huracanach chwilą ciszy. Chińczycy mają dziwne pomysły, a ceny świetnych aut jedynie na ich rynek potrafią być holendarnie małe. Czy będzie i tak w przypadku Byda, ale w niesamowitej, wzmocnionej wersji, o której informacje mieliśmy już dwa lata temu. Wnętrze z naprawdę dobrych materiałów i także w samej stylistyce z zewnątrz nie ma się czego najgorszego zarzucić. Jest ogromny spoiler i przód nieco od zęba. Według producenta, który ten wóz ma produkować w swojej submarce, Yangwang ma ładować się w jedyne dziesięć minut do setki. Dzięki tym bateriom, o którym mówiłem w filmie o samochodach, które czekamy i które na nas czekają w tym roku. Z ogranicznikiem prędkości będzie prędkość maksymalna na poziomie trzystu dziewięciu kilometrów na godzinę, ale od zera do setki ten niesamowity wóz będzie, uwaga, przyspieszać we dwie przecinek trzy sekundy. Tak, dwie przecinek trzy sekundy. A moc szczytowa w tym samochodzie to ma być tysiąc dwieście osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych z czterech silników elektrycznych. Wow. Niestety dwie i pół tony, ale ma być to nieodczuwalne według chińskiego producenta, chińskiego, który ma podbić tym wozem całkiem Europę. jeden przecinek cztery miliona złotych, co na tle konkurencji jest groszami. Ach, te Chiny. No ale pamiętajcie, made in China to tam nie ma co. AliExpress kojarzy nam się z fatalnymi przedmiotami, które są tak sprzedawane, tak źle są tworzone, że potrafią zostać sprzedawane za grosze. Do Polski Alibaba, czyli właściciel znanego sklepu internetowego, chce prowadzić ich rodzime chińskie samochody, które będą nazywać się I M. Pierwszy model to L sześć, czyli przyjemny sedanik. Nie wiemy o nim za dużo, ale po samym wyglądzie można twierdzić, że będzie luksusowo i dość futurystycznie. Potem mamy L siedem, który jest od niego wyżej, a może już mieć pięćset siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych oraz przyspieszać w mniej niż cztery sekundy. Wygląda dość fajnie, ale czy lepiej od L sześć? No ciężko powiedzieć, mało mamy informacji. Natomiast zwróćcie uwagę na te małe kółeczka w porównaniu do całej bryły wozu. Mają osiemnaście dziewiętnaście cali na oku. Ciekawy pas LEDowy niczym w Taycanie. Ostatni z czołowej trójcy jest S U V L S siedem, który może mieć ponad siedemset koni mechanicznych i aż według W L T P pięćset trzydzieści kilometrów.
pięćset trzydzieści kilometrów zasięgu przez nowocześniejsze, powoli wchodzące na rynek baterie. Niesamowicie rozbudowaną klimatyzację czy dwadzieścia cztery głośniki. Warto wspomnieć, że jest także mniejszy S U V L S sześć, który podobno ma mieć moc szczytową na poziomie nawet siedmiuset osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych i zapewne jak to elektryk niesamowity moment obrotowy i przełożenie tego na przyspieszenie. Z tego co podaje producent, we wszystkich tych modelach mają pojawić się rewolucyjne baterie z elektrolitem. W Polsce już od dwa tysiące dwudziestego piątego. P S. Popatrzcie na tę kierę. Jak zapowiadał amerykański producent, piątego marca, kilka dni temu, Dodge na swym oficjalnym kanale opublikował Dodge'a Chargera, o którym wspominałem w dalekiej już przyszłości. Hejt, w sensie ja nie hejtuję, ale dużo osób naprawdę hejtuje ten samochód, bo inaczej nie można powiedzieć. Mamy wersję coupé oraz sedana, no i pokonywanie jednej czwartej mili, wiadomo, to Amerykanie muszą podać taki aspekt, w jedenaście i pół sekundy, więc nie zalicza się w tak zwane
You know you owe me a ten second car, right?
pięćset trzy konie mechaniczne bądź w wersji S T ponad siedemset. Wiadomo, elektryk, ale możliwość przejechania nawet pół tysiąca kilometrów na jednym ładowaniu. Tego dnia także dostaliśmy ostatnią, bądź nie, wersję Chargera, poniekąd nie ostatnią, bo ta generacja, e, ta właśnie elektryczna, ma zadebiutować jako tysiącokonny wóz spalinowej, zresztą tak jakby w wersji bezemisyjnej. Premiera już za trzy cztery miesiące. No i moi drodzy, tym właśnie sposobem powiedzieliśmy sobie o najważniejszych dziewięciu newsach, motonewsach ze ostatnich tak naprawdę dwóch, trzech tygodni. Tym akcentem chciałbym się z wami serdecznie żegnać. Widzimy się już za tydzień. Cześć!